Cześć, witam Was w parku linowym SOLPARK. Będziemy teraz testować trasę czerwoną i zaczynamy od drabinki. Jesteśmy w Nowej Soli. Specjalnie z Krakowa tutaj przyjechaliśmy. cztery godziny jazdy, ale naprawdę warto. Patrzcie na to. Tutaj cały teren dookoła jest naprawdę świetnie zagospodarowany. Tam mamy skatepark, jak widzicie. Tutaj dla B M X-ów jest naprawdę dużo fajnych rzeczy, żeby warto z innego miasta przyjechać tutaj, zobaczyć, pobawić się. Jest super. No a teraz testujemy ostatnią czerwoną, ekstremalną trasę. Teraz będziemy mieć kładki. Trasa jest na wysokości siedem i pół metra. Platformy są na tej wysokości, więc wy będziecie troszkę wyżej, więc daje już fajny efekt. Tutaj zabezpieczenie jest, przypinamy się do pętelki, tak, naprzemiennie, jak pamiętacie. I to mamy linoskoczek. Nisko jest, więc trzeba równowagę trzymać sporą. Jak najszerzej ręce, wtedy kontrolę. O, o. Nadziałem, stanąłem sobie. O. No nie, no nie, no nie. Ua. Linkę sobie zahaczyłem. Pamiętajcie na linkę. Bym się musiał cofnąć. Trzeba sobie sprawdzić wcześniej linka, czy jest dobrze. Tu też, o. Kolejne. Ach. Park ma naprawdę fajne atrakcje. Teraz będziemy mieć dyskorolkę. Ui! A, do góry. Dobra, mamy pięć tras. Złota tam była na razie, z tego co widzę, najfajniejsza. Bardzo fajny tunelik. Ach. Teraz będziemy mieć słonika. Już jak widzieliście filmiki poprzednie, to wiecie, czym jest słonik. Zakładamy mu łóżka. Jedziemy. To będzie koala. To nie jest zjazd. O, pyk. I dociągamy się tyłem. Jak koala. Tak jakbyśmy na tyrolce odpadli, to tak po prostu wracamy. Czyli odwracamy się tyłem i przyciągamy się. Teraz będziemy mieć platformy.
Okej. No to przechodzimy sobie platformę. Ja to się czuję jak naprawdę na ziemi. Wysokość mi nie przeszkadza w żaden sposób. A to jest od treningu. Jeśli się boicie takiej wysokości, to warto poćwiczyć na niższych poziomach, a później sobie przejść na coraz wyższe. I tak się przyzwyczaicie, że nie będziecie mieć lęku przed wysokością. A, dobra. Teraz będziemy mieć kładkę zygzak. I tutaj co jest? Normalnie tutaj był Tarzan. Skok na siatkę, ale jest automatycznie wykluczony. Na razie wyjęty. Więc ja tutaj nie będę. Przejdziemy sobie siateczką. Tutaj jakby był strach skakać. Tu się dostajemy, później skaczemy, tak? Ale jest wyłączone. Więc idziemy sobie po siatce, czyli trawersa. Zrobimy sobie trawersę po siatce. Trzymamy się wysoko, tak żeby nie zginać rąk. Mniej sił będziemy tracić. Pyk i jesteśmy już na drugiej stronie. Aukia. Tak jest. Teraz będziemy mieć trapezy. No dobra. O, takie przechylone. Troszkę. Ja sobie przeskakuję z jednej na drugą. Tutaj. Tak jest, na czerwonej. E, to jest taka łatwiutka trasa, że... No i teraz będziemy mieć makarony. Lecimy po makaronikach. No, to nie będzie łatwa przeszkoda, zwłaszcza na tej wysokości. Najlepiej sobie chwytać jak najwyżej makarony. O, lubię taki bluszcz puszczany. To nie jest bluszcz, nie wiem w sumie, ale bardzo ładnie to wygląda. Teraz będziemy mieć most birmański. Pyk, pyk. Platformy szerokie. Tak. I lecimy do przodu. Hop. Pogoda jest bynajmniej na park linowy bardzo fajna, bo nie jest upalnie. Tak, jest tak jakby miało padać, ale nie pada, czysto jest. Z tego się bardzo cieszę. Co teraz będzie? Co to jest?
Co, dwulinowy most? No to wychodzi. Okej. To będzie dwulinowy most. Przeciągamy się. Hop, hop. Opony będą. O! Dawno opon nie miałem. Tak jest. A, teraz pionowe deski. Bardzo fajna, naprzemiennie, żebym się nie pomylił. No tutaj przeskakujemy. Najlepiej się przytulać, obejmować. Wtedy jest prościej. O osiemnaście przesz... Nie, dwadzieścia jeden przeszkód na tej trasie jest. Więc sporo. Uuu. Teraz będziemy mieć strzemiona. Strzemiona są trudniejsze, zwłaszcza że te są wąskie. Więc wskakujemy i op. No i teraz ja od tyłu albo do przodu. Od tyłu, dobra. Tak jest. Dobra. Hop. Hop. Tak. Hop. Nie widać tego na kamerze, ale po prostu nogę sobie do tyłu i staram sobie włożyć ją w strzemiono. A teraz moje ulubione. Będą oponki. Ja przeważnie wszyscy wchodzą do środka. Ja sobie staję na oponie. Jak najwyżej sobie chwytam i wskakuję na oponę. Łatwiej jest. Hop. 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 Pyk. Rozbujałem pięknie oponki. I trzylinowy mostek mnie czeka. Ach. Ach. O, wysoko. Tutaj metr sześćdziesiąt trzeba mieć, żeby wejść na tą trasę, bo widać, że asekuracja jest wyżej. No i też właśnie, żeby młodsi, ograniczenie wiekowe taka naprawdę, no w parkach linowych nie ma ograniczeń wiekowych, a są bardziej właśnie do dosięgu do asekuracji i żeby Ładnie przechodzić, no to trzeba jednak sięgać po tej asekuracji. Teraz mieliśmy kłodę ruchomą i tyrolka, czyli nasz słonik. Hop. Tak jest. Dobra. Pyk. Naprzemiennie zakładamy łóżka naszemu słonikowi. Nikogo nie ma, więc możemy... O! Dobra. No i tutaj mamy dodatkowe zabezpieczenie przy schodzeniu, więc to wpinamy sobie do pasa przy nas, do głównego. Tak. I nasze karabinki do tego zabezpieczenia. To zabezpieczenie, jakbyśmy czasami spadli, no to jest samohamowne urządzenie i po prostu nas blokuje. No a to jest już ostatnia przeszkoda, czyli zejście w dół po drabince. Więc kończymy trasę czerwoną. Subskrybujcie, lajkujcie, zapraszam Was na kanał. W komentarzach macie linki do innych tras. Na razie, hej!